Niegdyś bandzie świrów przewodził z sukcesem. Dziś zebrał watachę, by wygrać z regresem i piąć się do góry na piłkarskie szczyty. Wierzę, że nie jeden zostanie zdobyty. A że słowa zbyt małe, by opisać właśnie jego, chodzi oczywiście o trenera Ojrzyńskiego. Co zdrowie i serce zostawi na murawie, w szatni zmobilizuje, czasem posadzi na ławie. Ale z determinacją chce osiągnąć cele. I dla kieleckiej piłki robi tak wiele.
Wróciłem, teraz kolej na Was.